Czy jestem dupkiem za zrujnowanie wakacji moim przyjaciołom? Ja, 38 lat, właśnie wróciłam z wakacji z dwiema moimi wieloletnimi przyjaciółkami, Kate, 40 lat, i Mary, 38. Znam je obie od czasów studiów i zawsze byłyśmy sobie bliskie. Podróż na Bali planowałyśmy we trójkę od kilku miesięcy, wraz z naszymi mężami i ich dziećmi. Obie mają dzieci poniżej 5 roku życia, podczas gdy mój mąż Jake, 45, i ja jesteśmy bezdzietni. Uzgodniliśmy, że koszt willi z 4 sypialniami podzielimy na 3 części i na początku wszystko wydawało się w porządku. Jake i ja przybyliśmy na Bali wcześniej niż reszta grupy, ponieważ mieliśmy inne loty. Gdy dotarliśmy do willi, czekaliśmy na wybór pokoi z naszymi przyjaciółmi i nie mieliśmy nic przeciwko, gdy oboje wybrali te z łazienkami. Świetnie się bawiliśmy podczas podróży, razem z Jakiem robiliśmy kilka rzeczy dla par, masaże, wędrówki, kolacje, ale spędzaliśmy też czas z Kate i Mary oraz ich rodzinami, kiedy tylko wszystkim pasowało. By być miłym, zaskoczyłam ich nawet masażami, by dać im chwilę wytchnienia. Jedyną rzeczą, która sprawiała, że czułam się niekomfortowo, było to, że za każdym razem, gdy zamawiałam drinka, koktajl przed kolacją lub kieliszek wina do posiłków, otrzymywałam komentarze w stylu: och, znowu pijesz. Dla kontekstu, jestem osobą pijącą towarzysko i nie piję często, ale byliśmy na wakacjach i nie sądziłam, że to wielka sprawa, zwłaszcza że nasi mężowie też pili. Zignorowałam te komentarze i mogłam cieszyć się podróżą. Ostatniej nocy Jake i ja zaplanowaliśmy z chłopakami wyjście na miasto, a Kate i Mary powiedziały, że zostają w domu, aby się spakować. Jake przekonał mnie, żebym do niego dołączyła, a ponieważ była to ostatnia noc naszych wakacji, ja też nie chciałam zostać w domu. Wyszliśmy i świetnie się bawiliśmy. Wróciliśmy do domu o 1 w nocy i zaraz potem zemdlałam. Następny poranek był nieco chaotyczny, ponieważ wszyscy pakowali się i wymeldowywali, ale wszyscy wróciliśmy do domu bez problemu. Mieliśmy zarezerwowane miejsca w klasie biznes, więc rozdzieliliśmy się podczas lotu i szybko pożegnaliśmy się na lotnisku. Tydzień po powrocie do domu dostałam długiego SMS-a od Kate, w którym napisały, że zarówno ona, jak i Mary chcą ograniczyć ze mną kontakt, ponieważ zrujnowałam im wakacje. Wspomniały o kilku rzeczach, takich jak to, że piłam każdej nocy, że nie zachowywałam się jak dziewczyna dla dziewczyn, że rezerwowałam różne loty, nie spędzałam z nimi wystarczająco dużo czasu i że byłam samolubna, nie pomagając przy ich dzieciach. Powiedziała nawet, że skupiam się tylko na imprezowaniu i nie zachowuję się stosownie do swojego wieku. Ta wiadomość naprawdę mnie zraniła.
Płakałam po jej przeczytaniu i szczerze mówiąc nie wiem, co myśleć. Myślałam, że po prostu cieszę się wakacjami, ale najwyraźniej oni mieli zupełnie inne zdanie. Jeszcze nie odpowiedziałam, a mój mąż pytał, co mnie dręczy, ale nie wiem, co powiedzieć. Czy jestem dupkiem za to, jak zachowywałam się podczas wyjazdu?